Bo wyłączyłem.
Po raz który to? Trzeci dzień. Próba chyba numer 95 z kolei 69. No, oby to się teraz już udało.
No, oby, oby. Dobra, już jakby co nagrywanie mam połączone.
Adam, dawaj, jedziemy tak.
Okej.
Ja...
<laughs> O, tak, o.
<clears throat> O, ja bym musiał się troszeczkę zmienić.
I'm ready, my friends.
No, jestem tu. O, ja będę takim kozaczkiem.
I'm ready.
<laughs> Idiotą.
<laughs> Ej, kozy to są tam.
W nosie twoim.
No.
To dobrze.
Myślę, że na brodzie. <laughs> Bo ja mam brudkę.
Po wczorajszym
Dobra, mam. Będę takim kozaczkiem.
Jaką brodę to dzisiaj czekolada przykleiła.
przechodzie musisz dać gotowy. <laughs> Czemu ja to muszę za każdym razem powtarzać?
Lol.
Co?
Kliknij enter. Kliknij enter. No.
No. Je tu nek do cech.
Kliknął to czy nie?
No nie, nie kliknąłem.
Ja nie rozumiem, o co on do mnie mówi. Ej, to robimy tak, panowie, żeby to wszystko jakoś grało i buczało.
No to. Mhm.
Najpierw idziemy do jednego samochodu, którym kieruje, myślę, że Toll.
To moje auto. O, na pewno.
O, dobra, już nie.
O, nie, o.
Adam do fotelika, dobrze.
Oj. Kurde, no.
I jeden z...
Oznaczcie mi go.
Ale słuchajcie teraz chwilę, bo nie mam tego zamiaru setny raz powtarzać.
Oznacz.
Ja jestem przed okresem, musicie to rozumieć.
A, sorry, sorry, sorry.
A, to wszystko jasne.
No.
Dobra, no, dawaj, dawaj. <laughs>
Podjeżdżamy do tego kierowcy, nie strzelamy.
Okej.
Strzelamy w kierowcę, jak go widzimy.
Okej.
Jeden wychodzi, tym jednym jestem ja, po autobus.
Ja nie.
I tym autobusem musimy ucieknąć policji, a wy macie mnie osłaniać.
Aha. Mhm.
Nie gdzieś piździe daleko odjechać, tylko musicie mnie osłaniać.
Mhm.
Okej, Adam, to jeszcze tak.
Rozumiecie?
Takie info, napisz jeszcze temu...
Dobra.
Napisz temu, co jeszcze z nami jedzie na czacie. I oznaczcie mi ktoś autobus.
Okej.
Ja tam wiem, jak mniej więcej jechać, ale... Ja już to <laughs> nie pierwszy raz robię.
Stówka za to, że ci powiedziałem gdzie.
W łeb.
Tam wiesz, nie, PayPal jest dostępny, więc wiesz.
Nie prowadzę dotacji.
Dobra.
Ale mi możesz.
Macie tam jakieś bronie już?
Yes!
Ja mam tam jakiegoś tam malutkiego pistoletka.
Czemu ja nie mam? O, właśnie.
<laughs> Ukradli go przed nagraniem.
Cicho.
No.
Cicho.
Ok.
Jest napad, wszystko, on ma przejmować autobus, ale co? Nie ma broni.
Cicho.
<laughs> A żeś rozwalił przód.
Chcesz coś powiedzieć do mnie? Chcesz coś powiedzieć do mnie?
Dobra.
Tak? Czy nie?
To w to raz tak jest.
Ej, czemu ty masz kole tu? <gasps>
Jak się wchodziło do środka?
Skąd ty masz kole?
Byłem w McDonaldzie.
No powiedzcie mi, jak się do środka wchodzi? Znaczy patrzę się w środku.
Ale czego? Dziewczyny?
<laughs> Nie no.
V kilka razy.
Ła, ła, ła.
O, jest dobra. Elo, o, ale ty masz piękne wargi.
<laughs> Ale patrz, jaką on ma kolę, ty, skąd?
Ej, skąd ma... Wow, ale to taka jakaś...
To jest wszystko reklama, zapłacili ci za to.
Jest.
To jest jakaś taka... Ej, strzelamy do niego.
Ja to wiedziałem. Tak śmiesznie trochę jedziesz, Mati.
Pokaż.
Ty nie masz czasem problem z internetem?
Cicho.
<laughs> Dobra, możemy maski zakładać, ja już mam założoną.
Dożynamy moją korsinkę, cicho siedź.
Na G.
Nie. <laughs>
Ona już wyje bardziej niż Adam podczas...
Ale wam pięknie. W tym, panienki.
A mi też ładnie?
Nie.
No dzięki.
<laughs> Wy takie suchar.
A chciałem być takim twardzielem.
Dzięki? <laughs> Ale ci nie wyszło. Czekajcie.
Dobra. O.
Aha.
Ładnie, ładnie.
Tej skały tam nie miało być.
Czy czasami Mati nie prowadzi? Czy tak mi się wydaje?
Wydaje ci się.
Wydaje ci się, to tol.
Ej, ranga mi wzrosła, nie wiem czemu. <laughs> To chyba ten podskok.
Okej, nic nie robię. Czekajcie, czekajcie, jak podjedziemy dopiero bliżej. Tak podjedź do samego kierowcy.
Nie, ja go zatrzymię, czekaj, ja go zatamuję, patrz, o tak, o. Idź tam do niego. No nie, po co wyciągaliście broń. Bierz go, Adam.
A wyskakuj.
Dobra, nie. No, <laughs> no wstawaj, hopie.
Dawaj, osłaniamy go, dawaj, strzelaj w nich.
Dobra, <laughs> jeszcze sobie drzwiczkę cuno, nie? Dobra, idziemy na lewo, chodźcie tu na lewo. Na lewo, na lewo, na lewo, na lewo.
Czekaj, bo...
Dobra, jeden może tu wejść albo coś, nie wiem.
Ej, wsiadaj do nas, gościu, wsiadaj, wsiadaj!
No tylko ten nasz wyszedł.
Dobra, jedziemy tu na prawo, dobra.
Czekamy.
Ktoś musi wziąć bazukę i zestrzelić helikoptera.
Go!
Ja nie mam bazuki.
Go, my friends, ej, ale ochraniajcie mnie czy coś.
Ucieknij, wiesz co, w góry jedź, w góry.
To nie może być takie proste, chociaż to nagrywam już chyba 20 raz, ale to nie może być takie proste.
Jak Adam gra, to nie jest nigdy proste.
Ja to wszystko wrzucę, nie te wszystkie nasze próby nagrania, to kurde...
O, jak się wyrobił.
<laughs> Ej, prawie się udało, tak? Ale wy macie mnie osłaniać, a nie spieprzać!
Przecież ja strzelam do helikoptera.
Musimy załatwić helikopter, ale dlatego...
No to czemu wy gdzieś tam uciekacie?
Bazukę! Musisz, bazukę, Adam, osłaniajcie mnie, ja...
No to strzelacie z pistoletu albo z czegoś.
Ej, a wyrzuć bazukę.
Ja mam, czekaj.
Bo ja będę kierował dalej.
A ja zrobię taki drift!
Wow, prawie namierzyło.
Fuck! Strzelam, weź ich załatw, wiesz?
Nie! Nie! Jezus Maria, jakby to się przewróciło.
Ale idź, strzelaj tam do nich.
Gdzie on jest?
Dobra, wsiadajcie, uciekamy. Ja gdzieś jadę, nie wiem gdzie, ale w piździec stąd.
No nie! Nie lubią go to moje racy.
No strzelacie w tego Ruska tam.
No strzelą! Trafi go? Jest. Dobra, wsiadamy.
Brawo, pięknie. Żółwik, beczka i piąteczka, paróweczka do tego.
Adam.
A Mati, aha, no to nie.
Dobra, gdzieś spieprzam przez pola.
Uciekamy policji. Jedź gdzieś tak daleko od drogi jedź.
Czekajcie, bo...
Gdzie jest ten?
No właśnie, patrzcie, ile tego tu jest w piździe.
O tam.
Czekajcie, czekajcie, na razie poczekam.
Nie jedź do Adamka, tylko gdzieś tak...
Nie, nie jedź do mnie, nie jedź do mnie.
O tutaj, stój, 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 tu, stój, tu, stój i nie ruszaj się.
Aha.
A ładnie stanąłem.
Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck.
Jadą tu po raz czy nie? Nie, nie jadą.
O nie, kurczę, mają mnie.
O nie, Adama zobaczyli. Musimy stąd.
Jedziemy?
Dobra, jedziemy na lotnisko.
No.
Na lotnisko, tutaj jest lotnisko, panie.
Nie, nie, na lotnisko nie, tam nie damy rady.
Ale tam gdzieś dalej jest za lotnisko. Weźcie strzelajcie tych za mną, proszę. Ja jestem niewinny.
To
Nie, bo nam wtedy
To
jedziemy, panie.
gwiazdki.
tylko dla mojej teściowej ten autobus.
Nie, poczekaj, oni pojadą za Adamem. Było siedzieć, pojechali po...
No tak, ale...
To jest tylko dla teściowej.
Tam, słuchaj, jedź jak najdalej od drogi, po jakichś bezdrożach jeździ, to tam policja nie wiedzie.
Bo...
I nie zbliżaj się do drogi, to się nie namierzam, tak.
Mówisz?
Ja to już przeszedłem nie raz.
To trzeba tego zabić.
Tylko z wami to jakoś opornie chodzi.
Aha, to wy jesteście, dobra.
Zdarza się. Ej, mogę mu pomóc jechać?
No bo Adam... Nie, szkoda autobusu.
Jedziemy gdzieś tu na tą górę czy coś.
O, tutaj. No i stójcie na tej górce i najlepiej, żebyście zbyt blisko.
Ale nie musicie we mnie wjeżdżać.
No by ci pomagałem.
A to Tol jest kierowcą.
Pytałem się, czy mogę pomóc, a Adamek Tak.
To jest kierowcą? To my jeszcze żyjemy?
<laughs>
Ty patrz, jaki dziadek se tu na górze. <laughs> To się zdziwi.
Oj.
Siema dziadek, my tu z policji.
<laughs>
Dobry, ja przyjechał po moja teściową.
A stójcie tu, stójcie, nie, bo gwiazdki mrugają, nie podjeżdżaj do drogi, nie podjeżdżaj do drogi, stójcie tu.
Panie, zmieści się ona, czy się nie zmieści?
Nie, nie jedź tam Adam, bo cię przywalą.
Czekaj, bo on idzie do mnie. Czekaj, za ten płot dostaniesz piernicz teraz.
Nie, nie, bo ci... <laughs> Nie, bo ci dziadek ci manto spuści, patrz, o, dziadek idzie ci flaka <laughs> zrobić.
Czekaj, <laughs> co zrobi? Co zrobi? I mówi, kręci opony, mówi.
Halo, ale on chyba rudy jest.
Powiedzcie mi, skąd on tutaj ma statek? O, 130.
Ej, on jest rudy.
Ej, ale patrz, <laughs> ej, ten statek chyba coś ma sucho.
Patrzcie, rudy jest.
<laughs> Dobra, jedziemy do tego celu. Gdzie to jest?
Dobra, teraz jedziemy do celu, no. Udało się, no patrzcie jak szybko.
Nie ma za daleko.
Widzicie jak szybko?
Szybko, 3 dni nagrywania, szybko, tak.
Dobra, lecimy.
A przed nami jeszcze dwie misje, czy trzy tam.
Oj, byś się walił. Ej, Wally jest dobry driver ze mną.
<laughs> To żwir, to nie twoje umiejętności, tylko żwir na drodze.
<laughs> A, sorry.
I moje auto, moje łyse opony. <laughs> Dawaj na skrótko.
A teraz będzie wyskok. Ale wyskok będzie, coś tak czuję.
A, przydupisz barierę.
A mogę ja też?
Nie.
No dalej.
Znaczy możesz.
Ja też.
Ojej.
Ty, bo przeciąg się zrobił.
<laughs>
Co, Adamek, się cieszysz?
Ups, to było wymierzone i
Tam cieszy Michę, bo z tych 160 tysięcy, które już stracił na tych napadach, to zarobi.
<laughs>
na koniec wam dam taką działkę, że wam to się naprawdę nie opłaci. Naprawdę.
Ej, co to było?
Spróbuj tylko, to nie będziemy grać. Stół. <laughs> Taki sam mam u siebie na podwórku.
Aha, okej, dobra. Tak?
No?
To może to akurat i sprawdź, czy to nie twój.
Nie?
Nie, jakichś śladów na polu nie widzę specjalnych.
<laughs>
To. Chociaż ciemno jest, nie widzę go.
Ja bym sprawdził.
No, a potem, no to już wiem, do kogo się zgłosi po odszkodowanie.
Dobra.
Ja wtedy.
<laughs>
No ale ja tylko kierowałem, a auto jest twoje.
To nie jest tak, jak myślisz.
Czekaj, hopie, bo jadam!
Ty pa, jak widzisz jakiś silnik V8 tu jest?
Gdzie?
V8.
<laughs>
Gdzie tu masz na szrajbana?
No widzisz jakie czerwone? Takie czerwone tylko V8.
A tu fast! Prawie bym wyrobił. Ta. A gdzie tu mam jechać? Aha, tu.
Tutaj wstań, tutaj no. Co za idiot. <laughs> Jeszcze zderzak <laughs> zderzak urwał.
<laughs>
A gdzie mam jechać? Aha, nie ta.
No tam.
Dobra, tu na prawo.
Idiot. No.
Jest, udało się, Bogu dzięki.
Cię. Zajęło nam to
Jest zrobione, uff.
Ale się...
niecałe 15 minut.
Och, ach.
Ojejku, a my to robiliśmy w tydzień.
Patrzcie, trzy kule dostałem, nie, ale okej. To 5 minut to zajmuje, a myśmy to robili, kurczę, przez 3 dni.
Ja jedno serce. A...
Masakra.
No, lekka masakra.
Zaliczono, na szczęście. A wy dostajecie z tego hajs? Dostajecie jakiś, nie?
No oczywiście.
Jest platyna pierwszy raz w życiu!
Nie gram.
Złoto. Złoto.
Nie gram.
LOL. Ciekawe za co.
Gdzie jest moim autem?
Mati, znasz swoje miejsce.
Aha, bo jeździłem tym razem.
Dzięki.
Jak ładnie, platyn, znaczy złoto. Muszę
Załatwiłem helikopter i dali mi brąz. Nie, ja nie gram z wami.
Platyna nie jest nic warta, ale <laughs> okej.
No, wiesz, poświęciłem 3 petardy.
Jak to nie? W LoLu jest bardzo warta.
3 petardy poświęciłem.
W LoLu jest bardzo wartna.
Platyna?
No. Przecież to jest prawie najwyższa, albo najwyższa ranka.
Platynę to wsadzają do kości, jak się mają wzrosnąć, nie? Platynę.
No i dzwonią do mnie na Skype'ach.
Ja jednak wolę hajs z YouTube'a.
Alta 4. Na, jak to się nazywa, no.
Policja.
Teraz jedziemy się napierniczyć.
Nie na policję, to drugie. Jedziemy na kontenery tam do tego, weźmiemy auto.
Ty, ej, szlomy
Ej,
Mamy łatwiejszą
nie.
ktoś mnie zabił.
robotę.
Adamek, dzięki.
On mnie zabił.
No lol.
On mnie zaszprycował ołowiem.
Dzięki. Dzięki, Adamek. Myślałem, że jesteś kumplem.
Ale mu...
A ty jesteś zabijaką.
<laughs> Ale ja to nie byłem.
A ty jesteś zabijaką.
Mówiłem ci to, nie wafluj się z Adamkiem. On cię oszukał.
No właśnie widzę.
On chciał twoje 15 tysięcy zgarnąć. Z kieszonki ci wyjął i zgwałcił cię i poszedł.
No właśnie mi pyknął i poszło wszystko.
Nie jest tak, jak myślisz. Gdzie jest ta kurma?
Nie twoja, nie dotykaj.
Chodź tu, fogaś, zaraz ci to załatwimy.
Zostaw moją korsinkę. No co jest?
Ja mam shotguna.
GTA wczytuje mi się bez końca, Malina.
Ej, mam, nie wiem czemu, ale mi tutaj policajki przybiegły. Albo nie.
Słyszał, że tam Adam był.
Nie.
Ostatnio w klapkach, taki szaleniec w klapkach ze szminką na twarzy.
Nie, nie, to jednak nie on. No ktoś tu jedzie.
Ej, on nie zastrzelał. Kurde, nie odpuszczę. Dopóki go nie strzelę, to nie będzie dzisiaj dalszego odcinka. Czekaj.
Ja mam bardzo ciekawe, ja mam czarny ekran.
Ale headshot, ja pitole.
No mi się już czytało właśnie.
A mnie to nie lubi ta gra.
A ja jeżdżę traktorkiem. <laughs> Hehe. Ho, ho, ho.
Lubisz to.
No wiadomo.
Gra w farminga, cicho się, nie przerywaj mu.
A no tak. Ale bym mógł jakiś pług założyć, albo siewnik.
No i na farmę jeźdź, tam będą być.
I na dętce jadę, lol. <laughs> Cześć policja.
Ale dlaczego mnie nie wczytało? Patrzcie, nie lubimy ta gra, no.
No.
Gro, wpuść mnie do siebie.
O, no, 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 no. No, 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 oj. No, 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 bang. Ale zabijam. Ale ze mnie zabijaka. Chociaż Adamka większy.
Czemu za zniszczenie kurwy dostałem minus 6,5 tysiąca?
Ty to dobrze robisz, Adam. Ty kupisz kurmę, my będziemy ją z stolem na zmianę rozwalać.
No czemu ja mam 6 dolarów?
Ej, bo zabiją mnie, cholera. Nie bijcie mnie, chłopaki. Ja was kocham.
Ty geju. Właśnie się dowiedziałem.
Grunt to szczerość.
<laughs> O, kolejne. Kolejne policajki do mnie przyjechały.
Dobra, ja uruchamiam tu misję. Ale właśnie, bo teraz musimy się podzielić na dwie drużyny, nie? To jest fajna misja w ogóle.
No tak. My idziemy na kontener do portu, a wy idziecie po ten radiowóz.
Coś.
Let's go, my friend.
Adamie, taka rada, jak zaczniesz strzelać naokoło do ludzi, to policja sama do ciebie przyjedzie.
Czyli Adamek nie może zabijać ludzi, bo ludzie Ani też...
Dobra, to tak się dzielimy, nie. To idziesz do tej drugiej drużyny.
Ej, no nie. A jak to mam zmienić?
Zmień. O, do drużyny.
Dobra, jestem. <laughs> Ale to było trudne.
Albo nie, poddać się ktoś do mnie. No dobra, no to musisz iść.
Chuj, ja
Ale ja mam być policjantem, nie?
A to nie, to ja nie, to <laughs> Nie, tam nie chodź, ja chcę tam być.
To ja muszę być tam.
Ale to wtedy nie będę z wami, będę smutny.
A to będę z Adamkiem.
Adam, idź do niego. Albo nie, ja w policję się nie bawię, policja to nie dla mnie. Ja sobie idę.
Jak to?
Ja się chcę policjantem.
Ej, policja to fajni chłopaki.
No to Toli do Maty idź z nim. To tam jest łatwa misja, także to powinien się dać.
Jak się przechodziło na bok.
No w prawo może D albo A.
Dobra, gotowy.
<laughs> Okej.
Co?
Gotowe. Ej, a mogę to zmienić? A nie mogę, cholera.
Ja taki macho w kapturku jestem.
Musisz dać gotowy, dobra jest. Także, ale to jest chyba najfajniejsza z misja tych wszystkich, nie?
Policjant z różową szminką, chyba cię nie rozpoznają.
<laughs> Nie pytam.
<laughs>
O, ja biorę motor.
Dobra. Ej, to w tym odcinku, ale dużo tych popchniemy. Ja chcę motor.
Nie, my
A nie, to ty czekaj, my tu mamy ten, mamy jakiś...
Ale patrzcie, pojechał bez <laughs> mnie.
<laughs> Nie lubicie. I czego ty oczekujesz, Mati, tak?
To moje auto.
Ej, Tol, ty czekaj, ty czekaj.
No nie moje auto mi zabrali.
Tol, ty nie masz wchodzić do auta.
<laughs> No dobra, dobra.
My musimy sobie sprowadzić policję.
Jaka...
Ale ty to, koleżanko, jesteś za ładna, żeby cię zastrzelić, nie?
Co lado?
Myślałem, że za łatwa.
Co? Pani! Kontrola! Musimy panią sprawdzić. Podejrzewamy panią o niebezpieczne... Ale ona chyba w ciąży jest.
Ja połknęła piłeczkę.
Proszę tu, na bok. Tu pani, tu.
<laughs>
Nie na ziemię, tu pani, stój!
Na ziemię.
Musimy panią obadać, czekaj.
<laughs>
Tu z przodu. Nic. Czemu? Ej, skaj tu ucieka już!
Gdzie pani biegnie?
Nie uciekaj!
Kaj to pani biegnie?
<laughs>
Tu pedale.
<laughs> Ej, chyba umarła.
Ej, nie bij. Nie bij kobiety.
Ej, umarła.
Ej!
Halo. Halo. Halo.
Pani żyje? Halo?
Halo, halo, czy pani mnie słyszy?
Halo? Chyba pani nie słyszy już.
Dobra.
Ogłuchła.
Dobra, musimy teraz policję sobie, że tak powiem, wywiązać. I jak przyjedzie jakiś radiowóz, to nie strzelaj w radiowóz, tylko w policjantów i kradniemy ten radiowóz.
No dobra.
Proste? Proste.
No jak słońce. Jak masło.
Jak co? No bo chcemy radiowóz!
O, chyba coś przyleci.
Please! Please! Understand or not understand? Hopie.
Kaj to szelo, szopie.
Wszędzie ka idzie. Dobra, już się za tym słupkiem skryja.
No okej. Jest, lecą. Lecą. Lecą po nas.
Chyba jadą.
Ale tylko jeden, tylko jeden, tylko jeden.
No jeden starszy, nie?
Pierwszy, który będzie, no. Tam jest, z lewej, tam.
No leci tam.
I same hotshoty. Panie Wado, proszę stać.
Jak w CS-ie, chłopaki.
Pięknie, bierzemy go. Reloading, trzyk, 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 trzyk.
Ja kieruję. Ale ho, wsiadaj.
Czekaj, bo strzelamy, czekaj, czekaj, czekaj.
Wsiadaj tu, a nie pitolisz.
Dobra, ale sobie popitać. Mati, ciebie jak tam idzie?
Dojeżdżam do niego.
A gdzie uciekamy teraz?
Mamy teraz na razie ucieknąć, ale może koguty włącz, żeby nas nie słyszeli.
Na co? O cholera, nie na to.
Nie ma.
<laughs> Nie, co ty robisz?
<laughs> To wypadły, bo nie wiedziałem, jak się kogutu wyłącza.
Ja piernicz! Co ty, Matko Święta? Matko Święta, z kim ją jada?
Wyłącz koguty. O, leci już.
To się nie liczy. Tego nie było.
<laughs>
Ten już zaczął misję, ja dopiero jadę.
Ja piernicz.
A może zrobi wszystko za mnie, będzie fajnie. Ja tylko na niego poczekam, aż wyjedzie.
<laughs> Spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy!
Znowu będę miał mroz.
Go, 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 go! Fucking drift, hopie, profesjonalnie, analnie do drzewa prawie, że. Latarnia.
Ty to chyba będziesz kierowcą.
Tak, rajdowym. Ej, bo było dobrze, jakby się ten helikopter.
Właśnie, po co tak strzelałeś, powiedz mi, po co? Ale że rozwali bot.
To miało być tak specjalnie, wiesz, bo żeby nas nie poznali.
Aha.
No.
Aha, aha. Takie bajery.
Nie, pani Kajtu mi wyjeżdżasz! Nie widzisz, że ja z policji 9 9 9 1 1, ja, tak.
9-3.
To nie energetyczne?
<laughs> Ej, strzelaj w ten śmigłowiec, albo coś, nie wiem.
No
Aha, dobra.
Nie.
nie dzwoń do mnie, teraz gram w grę.
<laughs> On się po pół godziny, kurczę, strzai, nie?
Ja jakby co nie mam, o, ale ładnie ty kierujesz.
No bo ten krzak tu stał.
Zauważyłem. Headshot. Nie, nie było. Gdzie jest ten śmieszny ten? Tu jest helikopter.
No nie zaś jakoś! Kobito, ty nie widzisz, że ja tu jadam. Naprawdę. Ja jestem zbyt młody, żebyś mnie pociskała. <laughs> Oj, ta zmądrzała.
No mi wszystkich pewnie wystrzela, nie? Bo to jest samolub, kurde. Ej, gdzie on ma ten motor? Ja mu go do wody wepcham.
Nie, nie da ci postrzelać? Nie!
Wow. O kurde, Adamek, lepiej chyba jak ja bym jeździł.
Ja nie obiecuję tego. Dobra, idziemy tu na prawo.
No była, dobra.
Nie wiem gdzie teraz, ale jedziemy. Oj, nie wiem!
Jedź w pole. Wow, chyba ci się kierownica zblokowała.
O kurde.
Wow!
Tak nie miało być.
A wpadliśmy, koniec. KO. Chyba KO. Ej, tu chyba nas zgubią.
To było wszystko zaplanowane.
Chyba uciekliśmy.
Ale patrz, jak ten przód wygląda.
W ogóle nie ma. <laughs>
Matko się. O nie, helikopter.
Cicho, nie ma. Nas nie zajdzie.
Nie dychaj!
<gasps> Cholera.
Kurde, czemu już oddychnął?
Kurde, jednak złapał, no. Czyli nie tak przelicz.
I on ci powiedział.
Gdzie to jesteś? Haj. A tamty. No kaj to jeździ. No cholera jasna. I teraz dupa.
Kurde, teraz muszę zawsze.
No nie, co ty robisz?
Ale żem się fajnie wyczołgał.
O. Tak ja się teleportowałem? Dobra, mamy auto. Kto kieruje? Pewnie on.
Ej, zabiłem go.
Zrobiłeś?
Headshota dostał, no.
No, takie to trudne? Nie takie trudne.
Dobry jestem? Dobry, nie?
Ej, umiesz obrócić ten?
No oczywiście. A chyba się wsiąść się nie da.
Przy okazji mi... O kurde, musimy brać drugi. Dobra, chodź, idziemy po drugi.
Mamy auto.
Za krzoków.
Aby przedziurawię opony. Żeby było, że to my.
Dobra, dostał głowę.
No dobra, już nie ma.
Drugi nie wiem, a ja potrzebuję radiowozu. Radiowóz jest tu jakiś, to na drogę musimy wyjść.
No musimy. I hajsy ma. Hajsy co robić?
Dobra, spieprzył, bo to ci hajs!
Ej, mam shotguna. Lol.
Dobra, tu jeden zdech.
Gdzieś tu policaje.
Dobra.
Są. Mam ich.
Jak to się robi?
Mam, dobra.
Tak to się robi!
Dobra, ładujemy się, jedziemy.
Tak to się robi! Tak to się robi!
Lecimy dalej, ho, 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 ho. Nie pitol, nie pitol, pitolku lecimy.
<laughs> Jedzie, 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 jedzie.
Ja ich zgubię.
Zgaś koguty.
Jak się zgasi X-em?
Ale na czym grasz?
Na klawiaturze.
No to... Aha, to nie... Na E?
O, <laughs> dobrze.
Dobra, udało się. Ucieknij policji, dobra, uciekamy. Byśmy musieli gdzieś z drogi zjechać, bo to wtedy najłatwiej ich stracić.
<laughs> Co ty nie powiesz?
No, musisz.
Kto się tego nauczył?
<laughs> Mati, ty.
Ty głuptasku, ty.
To jednak.
Czemu mam w ogóle kamerę filmową?
On, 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 on. O, tutaj coś się dzieje.
Musimy gdzieś w ogóle z drogi zjechać. Tak.
To auto, które dowieziemy, to nie
On, on. O, tu wyskocznia.
O,
będzie zbyt ładne.
Skocznia.
to!
Wow. O kurde.
Też było planowane.
O cholera.
Jakie widzę szybkie wejście.
<laughs> Wow, chyba przodu już też nie mamy.
Zejście.
I boku też nie. Cholera.
Aha, czyli widzę, że ty też trenujesz, tak jak ja.
Coś. Ja tu uczyłem dzień i noc się, więc spokojnie, spokojnie. Teraz abym nie pokazuję, że umiem. No, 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 no. A ciekawe, czy jeszcze działają. Oj, działają! <laughs> Koguty.
Ja próbuję zestrzelić ten śmigłowiec.
Słyszę.
Fajnie tam się bawicie.
No boje. A ty jak się bawisz?
No ogólnie nie zrzekamy, bo na razie jest...
My się chowamy po jakichś domach, kurde, u Menelu siedzi.
Dobra, uciekliśmy mu, dobra, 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 teraz nie w żadną policję nie jedź!
No, będę się starał. Mam, patrzę na minimapę.
Ale są teraz lagi, matko święta.
Ja nie miałem.
Czy to nie tego ja?
Ale nie niż nic, bo oni wtedy tu się pojawiają gdzieś bliżej.
Dobra, mamy już po sprawie jesteśmy.
Musisz uważać.
My już załatwiliśmy sprawę.
Gotowi jesteście? Nie, policja przed nami!
Uuu, nie zauważyłem.
Inteligencjo, kurczę, patrz!
Aaaa, nie zauważyłem.
Cofaj, jak oni nas zauważą! Nie!
A, zauważyli, cholera.
Matko święta, tłumaczysz mu pół godziny. I on jeszcze nie rozumie.
Ja nie rozumiem, kurde.
<laughs>
Wydajcie.
Za to auto to my chyba zbyt dużo nie dostaniemy, bo je pobił jak... Bardziej się...
Nieważne.
Tak jak Adam na pierwszym odcinku. No co? <laughs> Naprawdę.
Jak ty śmiesznie idziesz. Aha. Nie pytam, gdzie robisz prawo jazdy.
W GTA.
To on? Nie, on robi
<laughs> Aha.
prawo jazdy, on robi w lotniczej szkole pojazdów naziemnych.
Ja pierniczę. Ja rozumiem, można przywalić w auto. Ale nie wszystko zaliczać po kolei.
Ja tu mamy samą ramę.
Wraz tu nie powinien coś.
Nasze auto chyba jedzie na samych oparach.
Dobra, dupa.
To już tłoki wybuchły.
Wiara go trzyma. A my jak jedziemy bez drzwi, w ogóle bez wszystkiego, bez maski, przód
Zobacz przód.
Bez drzwi jest przyjemniej.
cały. No nikt się nie strzai, jak podjedziemy z tym gdzieś. Nie. 58. Nikt się nie strzai przecież, no. To jest dobry radiowóz. W małych przejściach, ale to jest dobre.
Patrz tutaj sobie sam.
Dobra.
Tu, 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 tu.
Stój, stój, stój na razie, czekaj. Dobra, helikopter nas tu nie zauważy, więc spokojnie.
Jej, zrobione.
Jest, ukradli. Dobra, udało nam się świetnie.
I co teraz?
Do komisariatu po papiery musimy jechać.
Idiota.
Tym samochodem?
No. <laughs> Ale oni, nie, to jest dobre, oni mają takie same.
<laughs> Aha, okej.
Wiesz? No.
Napad był, więc wiesz, przez to taki popsuty.
No.
O, ścigali takiego Adamka i Tola. To się im
Czemu mi pisze
No.
pobiło.
ukradnie radiowóz? Ej, wyświetla ci, gdzie masz jechać?
No właśnie nie. Ej, tam jest jakaś kropka, więc chyba escape'em musi wcisnąć.
Nie, to jest Mati.
Taka zielona, nie?
Nie masz niebieskiej kropki?
A to tam macie jechać, tak.
To jest Mati.
Nie, nie, to nie.
Aha, to wy jesteście, no.
Być może.
O, o.
No to gdzie my teraz mamy jechać?
Czekaj, wyjdzie no z tego radiowozu.
Może za ładne <laughs> radiowóz, no. <laughs>
No nie, matko święta.
Ten człowiek to auto zepsuje. Jak nie tamten, to ten napad.
Ej, patrz. Ukradnij radiowóz. A co my mamy?
Ale on mówi, że moja na komisariat już.
No nie, ale teraz mamy
Tylko uważajcie, na komisariacie nie możecie nikogo dotknąć, musicie ich obchodzić dookoła ostrożnie. Najlepiej nie biegnijcie, tylko idźcie normalnie. Bo
Ale
Ale nam tu
was
mamy...
nawet nie mamy...
Nadal jest ukradnij radiowóz. Może za mocno rozwalony jest.
To wyklepać trzeba.
No.